Piękna pogoda i moc atrakcji spowodowały, że do Parku Miejskiego w Golinie tłumnie przybyły dzieci, młodzież oraz dorośli. Powodem tego zamieszania był Dzień Dziecka organizowany przez Dom Kultury w Golinie. Wśród atrakcji znalazło się malowanie twarzy, tatuaże, plecione kolorowe warkocze, popcorn oraz dmuchańce. Nie zabrakło również druhów z OSP Golina.